Atki!
Nasze umiejętności zatriumfowały.
Mm.
Dobrze.
Grzyb głębinowy. Mm, nice, potatoes. Możemy ciągnąć grzybki. Hełm! Ho, ho. Oh yeah, ale brzydki. No ale... Hełm to hełm. Chodźmy. Coś czuję, że tam będzie w pichę ludzi. Są. Wow, wow, wow! Leskę, przestań do cholery. Aaaa! I.
Robię to.
No zabij go.
Ostrożnie!
Aaaa! Chcecie solo? Łapcie to.
Kończmy to!
Wow, let's go! Miksturka.
Szybko! Do boju! Tylko co mam zrobić? To dopiero zwycięstwo!
Ta, dobre. Przeszukajmy wszystko. Okej. Tego jeszcze, nie? Zieleniec. Długi miecz. Hełm dla Leskę. Leskę! Masz tu hełm. Patrzcie. Leskę umie robić trucizny. Jest trzy rodzaje rzemiosł. Tworzenie przedmiotów, czyli e, trucizny, pułapki i to. I zielarstwo, czyli miksturki. Yeah, good, good, nie? Żadnych nie mogę zrobić, ponieważ nie mam komponentów. Szkoda.
O, kolejne beczki. Lodowa strzała. Czyli takie jak Thief Deadly Project. Można... Kolejny hełm. Jej! Mamy hełmy. Jesteśmy w, w, wyekwi, wyekwipunowa... A. Jakieś rozejść ten rozgałęzienie. Chodźmy dalej. Po prawej nic, po prawej. Wow, chodź tu.
Pudło!
Chcesz zginąć? Aha!
Nie będzie litości!
Oh yeah! Chodźmy dalej. Let's go! Lubię go. Jesteśmy tacy krasnoludzcy gangsta.
Dość tego!
Weź go od tyłu.
Nie mają z nami szans.
O, krew! Kufer.
Tak uczynię.
Zamknięty. Ale leskę to jest łotrzyk i on umie otwierać.
Się robi.
Tadam! Krasnoludzki buzdygan. Eee. Ja chcę topory! Takie wielkie, pełne swu. Takie eh, brutalne, rozrywające. No. <clears throat> No. Lubię topory. Mm. Pewnie jakiś boss. Jeszcze raz sprawdzę ekwipunek. Co robi zieleniec? Kamień. To mi się przyda. I to. Okej. Krasnoludzki topór ma większe obrażenia. Dobra. Najwyżej zginiemy. A, to on.
Ta kurwa nie jest już pod moją kuratelą. Jeśli jej zdradziecki braciszek nie wie, gdzie jego miejsce, najdroższa Rika też nie będzie mi potrzebna.
Rika? To ta, którą od stóp do głów ubrałeś w koronki. Dawno już chciałem dostać ją w swoje ręce. Heh, wiem, co masz na myśli.
Jest wasza, jeśli chcecie, chłopcy. Powiem wam jedno. Smakuje równie dobrze, jak wygląda.
Urwam łby.
A ten jakim cudem wydostał się z celi?
Po ludzku. Znaczy krasnoludzku.
Dajmy temu małemu kurzalcowi lekcję.
Co? Solo bitches!
Cię! Armon! Leskę go, kurwa. Przemieść się za jego plecy. Na klatę go, Leskę. A teraz ja wezmę cię od tyłu, skurczybyku.
Musimy walczyć!
I ja, grad ciosów w plecy. I ja, zamach. Miksturka. Gin. Berat, zdechniesz. Au, wow, wow. Aha, znowu. Grad ciosów. A! Co teraz? Ach.
Widziałeś go z tym jego, kiedy z wami skończymy? A ty po prostu zaatakowałeś go i zabiłeś. Musisz być największym szczęściarzem w całym Orzamarze. Berat nie żyje, a my jesteśmy cali i zdrowi. Niech żyje król do cholery!
Wszystko prawda, ale o ile nie udało mi się wcześniej dotrzeć do Riki.
Cóż, mówił o niej, jakby wciąż była wśród żywych. Ale nie odmówię sobie okazji, by jeszcze raz rzucić na nią okiem. Hej, mógłbyś powiedzieć Rice, że to ja go zabiłem? To znaczy tobie i tak nic to nie da. Nawet jeśli uzna, że jesteś najlepszym wojownikiem w całym kamieniu.
Wydaźmy stąd, zanim zjawią się straże.
Święta racja. Na szczęście, jeśli Berat wyszkolił ich tak jak mówi, powinien minąć kawał czasu, nim zjawi się tutaj jakiś strażnik.
Przeszukajmy ich. Berat, co ty miałeś? Pas krasnoludzkiego wojownika. Od razu zakładam, co on daje. Di, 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 di. Plus jeden do siły i pancerza. Świetnie. Jeden siły to dość dużo jak na ten poziom. Chodźmy dalej. Szukamy go wzdłuż i wszerz. Ale kuksisty. Tutaj sprawdź.
Dobrze.
Nie, tam jest wyjście. Chcę ograbić twoje mieszkanie. Nie, zamknięte.
Jak zechcesz.
Leskę. Okej, boss. Open.
Się robi.
Oj. Też zamknięte. Tada, otwarte. Eee, długi miecz. Ja chcę topory. Diamentowy młot. What the fuzz? Show me this. Diamentowy młot z żelaza. Hmm, okej. Niczym się w statystykach nie różni.
Spadamy leskę. It's time to kick ass and chew bubblegum. Tak. W drogę. Na przygody.